Założyłeś sobie, takie są twoje plany na najbliższy rok, że w 2010 roku stoczysz 10 walk. Rozmawiałem cię z tobą prywatnie, więc wiem, że dalej podtrzymujesz ten pomysł, ale powiedz, czy na tym etapie twojej kariery, no, taki młody zawodnik, który dopiero zaczyna karierę, czterorundówki, góra sześciorundówki, może sobie na to pozwolić, a czy to nie jest zbyt ambitny plan?
Wiesz, powiem ci tak, że Muhammad Ali jak wracał na ring, stoczył 12 walk 12-rundowych, gdzie większość z tych walk kończyła się albo w późnej fazie walki, albo na punkty. Jeszcze wcześniej Sugar Ray Robinson, nie wiem, tam stoczył w którymś roku 20 walki, to były walki też 10-15 rundowe. Także wydaje mi się, że 10 walk to nie jest to aż tak dużo. Po prostu wydaje mi się, że jak będę walczył cały czas, walczył, wygrywał, boksował, wygrywał, to będzie się o mnie ciągle mówić. To będzie jakieś, wydaje mi się, rozwiązanie, że po prostu będę na rynku cały czas i mam nadzieję, że szybciej dostanę jakąś szansę. Także podporządkowałem wszystko do boksu. Zacząłem studia, ze studiami też odpuściłem sobie teraz trochę, bo jednak zabierało mi to bardzo dużo czasu. Teraz co mam robić w domu? Po prostu trzeba iść trenować. Dlaczego nie? Co miesiąc mogę walczyć i z dobrymi zawodnikami, nie takimi jak ostatnio.
Tomek Adamek mówi, że trening mu nie wystarcza, on najlepiej się właśnie szkoli, podnosi swoje umiejętności podczas walki. Jesteś takim samym typem boksera? Też uważasz, że sparingi nie dadzą nigdy tyle, co sama walka?
Tak, no powiem, że jak dłużej nie walczę, to już nosi mnie w domu. Żona mówi: idź, coś porób, bo mówi, widzę, że się nudzisz bardzo, nie? Także na pewno już jednak człowiek w życiu trochę tych walk stoczył. Ta adrenalina gdzieś musi gdzieś być spalana. Jak się to wszystko kumuluje, to jak kiedyś gdzieś pójdę na jakąś dyskotekę, się rozładuję, to mogę z Arturem <laughs> przybić sobie piątkę i będziemy w jednej celi. Także wydaje mi się, że jak dla mnie boks jest dobrym rozwiązaniem, no i gdzie się nie uczyć jak nie w ringu, no i wiadomo, ring, tam jest stres, wszystko. I wydaje mi się, że nawet patrząc na zawodników meksykańskich, oni zazwyczaj robią sobie walkę jedną poważną i później mają dwie luźniejsze w nieobronie tytułów i znów później mają poważne walki. Wydaje mi się, że ja wcześniej za mało walk toczyłem. Miałem po trzy walki w roku, 4. Wydaje mi się, że na tym etapie mojej kariery powinienem walczyć znacznie częściej.
I to naprawdę buduje i psychikę, i jest rozwój fizyczny i psychiczny. Także naprawdę dążę do tego i mam nadzieję, że może jak mi nie uda się 10, to niedużo mi zabraknie.
No to jeszcze tak trochę na koniec. Wróćmy do tej ostatniej twojej walki. Powiedz, czy po tym efektownym niewątpliwie występie ktoś do ciebie podszedł, porozmawiał z tobą, spytał, kto ty jesteś, czy jakiś z menadżerów zaproponował ci może jakąś walkę, sparingi?
Muszę powiedzieć, że byłem zdziwiony, że w Niemczech po tej walce takie dobre recenzje zbiorę. Tak powiem <laughs> szczerze, po tej walce nawet nie liczyłem, że ktokolwiek cokolwiek do mnie powie, no bo no nie oszukujmy się. Rywal nie był wymagający, ale i pan Poszwa, i tam inni trenerzy powiedzieli, że naprawdę fajnie, mówi, że mam oczko, mam nogi, mówi, że dobre kombinacje i takie, co było dla mnie najbardziej pocieszające, że usłyszałem, skąd ty się wziąłeś i mówi, dlaczego ty jesteś w Niemczech po raz pierwszy. No i nie wiedziałem, co powiedzieć, to mówię, to chyba wy mi powiedzcie, dlaczego ja jestem coraz pierwszy. Także plany są już, nie będę zdradzał, ale żebym znów w Niemczech zawalczył. Tak naprawdę już na dwóch kolejnych galach mam zaproszenia. No i wydaje mi się, że niebawem po Katowicach, jak wszystko pójdzie po myśli, to następną walkę stoczę, a nawet dwie w Niemczech.
No znasz mnie, Mateusz, wiesz, że będę ci ciągnął teraz za język. Na pewno coś tam już rozmawiałeś w jakiś tam sposób, Andrzej Grajewski, coś tam już z Andrzejem Gmitrukiem rozmawiał na twój temat, ty o czymś też wiesz. Czy to jest jakaś propozycja takiej walki, takiej typowej do programu, że gdzieś tam kogoś dostaniesz znowu słabszego, czy już gdzieś tam się przewinęło? Ja nie chcę, wiadomo, że nie zdradzisz mi konkretnego nazwiska, tylko chcę, żebyś mi powiedział, czy to ma być znowu taki rywal na 6 rund, czy gdzieś tam się już przewinęło jakieś duże nazwisko względem twojej osoby.
Co ja mam ci powiedzieć? <laughs>
Mów prawdę.
Prawda? Nie no, wiesz, w moim Ferrari mamy 220, także przy tej prędkości ciężko mi się skupić. Nie, może nawet jakichś ciekawych tam takich jeszcze propozycji nie było, ale wiem, że jest jedna osoba zainteresowana moją promocją, moim rozwojem.
I wydaje mi się, że wyklaruje się z tego coś naprawdę, coś bardzo pozytywnego i dobrego. I może jeszcze nie w tych najbliższych dwóch, trzech walkach, ale wydaje mi się, że w tym roku stoczę przynajmniej jedną 12-rundówkę. Takie są założenie. I to naprawdę wydaje mi się, że może być jakiś pas interkontynentalny.
No to tego Ci życzymy i dziękujemy za wywiad. Bliżej już coraz bardziej Wrocławia. Miło było.
No tak właśnie czekałem, kiedy coś powiesz nie tak, bo jednak ja jestem za kołkiem, nie? Także dobrze, że zadawałeś dobre pytania, nie? Dziękuję ślicznie.